Say the word and we could run round the earth and around the sun. Say the word and we could stay. Forget about that better place. And I know you're healing, 'cause I know the feeling. The streets stop breathing.
Cześć wszystkim, zapraszam Was na weekendowy vlog urodzinowy Emilii. Ja tutaj już zaczęłam dmuchać balony i to są te balony z Temu. Będę robiła girlandę tutaj, ale jeżeli myślicie, że balony z Temu do girlandy to będą takie jak na zdjęciu, ładne piłeczki, kuleczki, to już mówię od razu, że nie, bo to są, jak się okazało, zobaczcie, zwykłe balony. No ale to nic, tego też coś fajnego uda się zrobić. Emilii teraz nie ma. O, już idzie. Już idą. A byli w BJ-u. Jurek z Emilią właśnie przyjechali z BJ'a, także zrobimy teraz szybki haul zakupowy, co pokupili. Szpinakowe babeczki serowe, pyszka. O, Jurek. Sernik. Wiesz, że ze mną chodził ostatnio.
I see one huge blue one.
Śmietanka do kawy. Co my tutaj mamy?
Dziecko chciało.
Bajcy. Okej, do szkoły.
Dzień dobry.
Windex.
Little one.
Na zapasie, to dobrze. Kawa, of course.
32 rolki gazety.
<laughs> Papieru. To jest najlepszy papier, jaki może być ten Charmin, nie?
Czarny.
Charmin. Majonez. Mamy jajca. Free range.
Nie wiem, czy nie jedno nie jest pęknięte. Free range.
Właśnie widzę.
W samochodzie jest dwie zgrzewki wody, zgrzewka seltzera i zgrzewka Coca-Coli jeszcze.
O, chyba jest jedno pęknięte. Aha, i co to kupiłeś? Co to jest?
To jest na szybkiego.
Uuu, yum yum! Egg rolls. Dzięki.
To ja dziękuję.
Tabletki do zmywarki. I dzisiaj na obiad chyba zrobimy, bo ja nie będę miała czasu gotować lasagne. Gdzie męczyłam, dmuchałam ręcznie, <laughs> ręcznie. <laughs> Ustami, a tu proszę, Jerzy.
Ojciec budowlaniec, całe szczęście, zawsze coś wymyśli.
No.
And I'm putting balloons here. And the table.
Wystarczy sprężarka. Ta jest fajna. Dla mężczyzn pokażę, jeżeli oglądacie. Bateria Milwaukee oczywiście do wkrętarek, także super.
No. I działa. I raz, dwa, trzy i będą napompowane. Dużo tych balonów jest.
Mama, birthday.
Bardzo dużo.
Dużo, nie? Fajnie. Nie wiem, co z nią zrobimy, ale może jakoś tutaj coś wymyślę. Chyba u góry.
Guys, I'm turning 6 on Monday.
Tak. <laughs> Emilia mówi, że będzie miała w poniedziałek 6 lat. No i tak wygląda ta girlanda już zrobiona. Nie wiem, jak tutaj, czy będzie to dobrze widać. Tak średnio.
To wygląda, no bo te balony ogólnie one nie są stworzone do robienia girland, tak jak widzicie, o. Ale te już ciemne są spoko. Tylko kolejnym razem jakbym robiła, to wiedziałabym już, jak inaczej je kleić właśnie, żeby one były tak bardziej okrągłe, a nie wyglądały jak zwykłe balony, ale nie jest źle. Emilce się podoba, to najważniejsze, prawda?
Uh-huh.
No. No i tak. Lusterko już nad kanapą wisi, wygląda tak, nawet mi się podoba w ogóle tutaj w tym miejscu ono. Szkoda mi było go wyrzucać. Powiedziałam do Jurka, że musi być nad kanapą, bo tutaj była pusta ściana, no i akurat tak w sam raz myślę, że pasuje. Jurek mi dzisiaj kupił zamiast chusteczek do nosa ręczniki do rąk. <laughs> Ale to nic, przydadzą się. Ale mamy dzisiaj super pogodę. Ja teraz jeszcze do Lidla sobie podskoczę, bo mam już listę rzeczy, które będę robiła na jutro, gotowała i jeszcze potrzebuję masło kupić do tortu. Ale mamy naprawdę pogodę, wiecie co, jest tak ciepło, na krótki rękawek, w spódnicy.
Chaos around the world. Seeking clarity about the wars.
No, tyle. Ja mam dzisiaj taką piękną spódnicę na sobie i trampeczki. To się nazywa mieć dobrego męża, tylko dzwonisz, podjeżdżasz, parkujesz i wyciąga. <laughs> Ciekawego nie kupiłam, to tak tylko wam pokażę tą dracenę. Kupiłam za $10 taki bordowe listki miała w ogóle. Ja nie mam aż tak dużo kwiatów, można powiedzieć, więc przyda mi się kolejny, bo dlaczego nie? Zobaczymy, będzie rosła, przesadzę ją sobie kiedyś do innej doniczki, ale ładna bardzo była, także wróciłam z tą draceną. Każda kobieta chyba tak często ma, że wiecie, wracamy z jakimiś kwiatkami, nie? Bazylię. I z takich ciekawszych, <clears throat> przepraszam, ciekawszych rzeczy to mam camembert, oliwki i sopressatę. Wiecie co będę robiła? Chyba deskę taką z serów właśnie z jakimiś wędlinami, z oliwkami, z serem, z miodem. Figi chyba kupię też. Także coś takiego chyba będę kombinowała. Jutro już nie mogę doczekać, ja lubię takie rzeczy bardzo robić. A teraz Jurek jedzie z Emilią i będą mi kombinować, ponieważ będę zaraz te kremy robiła. Będę robiła krem do tortu z kinderkami. Będę robiła też truskawkowy i nie wiem, co mi jeszcze tam do głowy przyjdzie, ale taki bazowy krem to będzie ten kinderkowy. I potrzebuję, wiecie, taki rant, czy jak to się tam mówi, takie coś naokoło, co się tortu zakłada, żeby te kremy w razie co mi się w ogóle tak fajnie równo ułożyły, żeby nie wypływały to. Także Jurek mi to zaraz gdzieś tam ogarnie, powiedział, że w swoim samochodzie ma jakiś taki cienki metal czy coś, że będę mogła to użyć.
Can you help me with this?
Co?
Can you Help me with this, please.
Help me? No to chodź, pokaż mi, co tu masz. Także będę... Aha, okej. Także będziemy z Emilią dzisiaj, będziesz mi pomagała później tort składać, co?
Sure.
Sure. Leci na dwór trochę się pobawić do taty. Dobra, to biegnij, tam Jurek coś robi. No i w ogóle zmiany się u nas szykują. Tutaj w ogóle w kuchni, wiecie, mam taki ten kominek, tutaj on już go nie używamy. Będziemy robić tutaj półkę. Pod wyspą tutaj też będziemy robić szafkę. W ogóle chcemy trochę tutaj pozmieniać i zrobić sobie więcej miejsca na przechowywanie rzeczy, bo tutaj jest w tej kuchni to jest naprawdę bardzo mało miejsca. Więc będziemy coś więcej kombinować. A w następnym weekend będzie Jurek tutaj mówił, że się bawił z tym, mierzył, wycinał i tak dalej. Dobra, no i tyle, rozpakowuję to i zaczynamy robić krem. Ja się dzisiaj chyba załamię po prostu w tej kuchni nad tym tortem. Tutaj mam już wszystko gotowe, blaty nasączone, dwa kremy zrobiłam. Zaczęłam ucierać pierwszy z masłem, bo pierwszy robiłam taki maślany. Zważył mi się tylko, gdy dolałam do niego food coloring. I po prostu był jedna wielka, wiecie, no masakra. Wyrzuciłam, zaczęłam robić drugi. Drugi kinder, o smaku kinderku budyń taki zrobiłam jakby. I zaczęłam ucierać też z masłem. Znowu mi się zważył, wyrzuciłam cały krem. Zaraz będę gotowała kolejny. Jurek pojechał mi do polskiego sklepu po kasie i będzie po prostu na margarynie, bo widocznie inaczej, no ja nie wiem, co było nie tak. Może coś z tym masłem, już drugi raz nie chcę próbować, dlatego Jurek mi jednak tą kasię przywiezie. Tutaj mam, już mi się tężeje, ugotowałam taki mus truskawkowy z żelatyną i do tego będę ubijała zaraz tą śmietankę i może odrobinkę mascarpone dodam jeszcze tak, żeby dla konsystencji. <laughs> Ale serio, w ogóle tak chciałam, żeby był tak dobry tort i no i nie wiem, co poszło nie tak, po prostu nie wiem. Nie wiem i nie wiem, co z tego będzie. I nie wyszło. Nie wyszło znowu i z Kasią mi nie wyszło. Pierwszy raz robiłam, co? Chcę zrobić krem maślany. Nie potrafię, ale teraz na spokojnie. Jurek pojechał z Emilią do oglądać gwiazdy czy coś tam przez teleskop nad ocean. Tam później wam na pewno wrzucę jakieś klipy, ale będę robiła jeszcze raz, bo to jest krem maślany. Jeżeli robiliście kiedyś krem maślany do tortu, wszystkie wskazówki są mile widziane. Ja próbowałam teraz na Kasi, na Kasi oczywiście margaryna, więc też nie wyszło, ale mam drugi raz masło, znalazłam inny przepis i teraz inaczej będę to robiła, więc mam nadzieję, że wyjdzie. Jedyne, co mi póki co wyszło, to mam tutaj krem Ładny jest, tylko tak wygląda, że jakieś grudki, bo tutaj są takie truskawki, większe też kawałki, także to nie jest zważony, całe szczęście. Krem truskawkowy, który przyłożę sobie do miski i zaraz będę robiła następne kremy. No i Jurek powiedział, że wierzy w moje umiejętności, ale w moją cierpliwość nie wierzy, więc ja mu tu udowodnię, że dam radę, a wam się pochwalę czymś. Patrzcie na to. Jak moja kuchnia tu wygląda dzisiaj. To jest normalnie skaranie boskie. No może aż tutaj tak na kamerze to źle nie wygląda, ale mamy wszystko. Kiełbasy nawet, bo już z tego wszystkiego sobie zaczęłam podjadać. W ogóle o, zlew pełen wszystkiego. Tutaj wcale nie lepiej. Wszystko porozwalane. <laughs> Ja normalnie, nie wiem, w ogóle chciałam spełnić Emilii marzenie o tym torcie, wiecie, i tak próbuję, próbuję. Próbuję. Jest. Jest. Jest sukces. O! Jest. O, udało się. O matko bosko. Patrzcie na to. Dało się. Teraz tylko muszę dodać ten food coloring i jak tego nie spieprzę, to będzie cudownie. Trzecie podejście do tej samej masy. Za trzecim razem się udało. Jezu. Dobra. Chwila, wielka chwila. Aż się boję. Kropeczka. Hop. Nie patrzę nawet, co się tam dzieje. Patrzcie na to, mam idealny krem maślany i wam zdradzę ten sekret, jeżeli chcielibyście. Serio, on nie jest zważony, jest taki puszysty w ogóle, aż się będę no po prostu... <laughs> Jeżeli chcecie, to wam zdradzę sekret. Musi być masło temperatury pokojowej i nie róbcie wszystko od razu, nie miksujcie od razu z mlekiem i cukrem pudrem, jak ja robiłam to, bo nie wyszło. Tylko pierwsze ubijamy masełko na puszek, później dodaję cukier puder, ucieram jeszcze tak ze 3 minuty. Na sam koniec troszkę mleka, w zależności od tego, jaką konsystencję chcemy. No i tutaj ja dodałam ten kolor do jedzenia, taki barwnik spożywczy. No jest, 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 jest. Brawo, brawo, ja zaraz dzwonię do Jurka. <laughs> Zrobię mu sweet focie ze szpatułką, żeby mu pokazać, że się udało. No normalnie jest serio w ogóle. O! Brawo ja, będzie tort, urodziny uratowane.
Say the word, say the word. Say the word, we can run. Say the word and we can run. Round the earth and around the sun. Say the word and we can stay. Forget about that better place. And I know.
W wielkich bólach i cierpieniach powstał oto torcik. <laughs> Jest. Wiecie co, naprawdę tak się cieszę w ogóle. Znaczy ja już się cieszę, jeszcze nie wiem, jak on będzie w ogóle. Na pewno te masy się zastygną. Ta masa jedna mi się zważyła. No nieszczęście, będziecie pewnie widzieć. To tam trochę jest widać. Ale już nie chciało mi się kolejny raz jej robić. Co jest, to jest. Ja biorę się za sprzątanie teraz tutaj, bo no wszystko pływa. Nawet nie będę. I idę, no nawet na podłodze garnki stoją. Tak, tutaj mam posprzątane wszystko, także ja już dzisiaj kończę. Widzimy się zaraz jutro.
I know everything. Everything.
Co to może być? Any guesses?
A Barbie. Ambulance. I knew. Told you. And I know you were getting me two wheels. Good morning, Kitty. Barbie camper.
No nie wiem, musisz otworzyć, żeby zobaczyć, a może to coś innego jest.
Pomóc?
Okej, pokazuję Wam prawie, że już finalny produkt. Jest tort już otynkowany. Zrobiłam na nim po prostu te, wiecie, kuleczki sprinkles na górze też, także tak wygląda Happy Birthday napis Elsę. Tutaj Elsę i Anę dałam. On będzie później przełożony na, jak to się nazywa? No wiecie, taką po prostu specjalne coś na torty. No i tak wygląda. Myślę, że nawet ładnie wyszedł i Emilia jest zadowolona. Emilia z prezentów zadowolona, chociaż wiecie, nie było to dla niej niespodzianką, bo ona wiedziała, co dostanie niestety. Tym razem zobaczyła w samochodzie, jak były schowane. No, ale i tak była zadowolona, poszła już teraz na hulajnogę z tatusiem pojeździć, bo znowu jest piękna pogoda. Ja się biorę tutaj za sprzątanie, bo robiłam tort, tak jak widzieliście, już mam skończony, chłodzi się w lodówce, ale wszędzie na podłodze mam kuleczki, sałatki też już zaczęłam robić. Jak je skończę, to Wam dopiero pokażę, bo mam fajne, szybkie Przepisy i później się z nimi z Wami chętnie podzielę. No i dobra, i zaczynamy kolejny dzień. Pierwszą sałatką, jaką zrobiłam, jest to sałatka z gotowanym ryżem. Tutaj mamy też gotowany kurczak poszarpany, do tego płatki migdałów, żurawina i seler naciowy. I to wszystko wymieszane z majonezem i z jogurtem naturalnym i mówię Wam, że bardzo sycące i pyszka. Kolejna przekąska, która może jakoś super nie wygląda, ale tutaj jest czerwona cebulka, pomidor, który mi się udało ładny nawet znaleźć. Do tego kolendra i to jest zalane z sokiem z limonki, odrobiną winegretu i oliwy z oliwek. Będę podawała do tego bagietkę posmarowaną oliwą z oliwek z czosnkiem, zapieczoną w piekarniku i takie coś. Tak przy tym robieniu tych sałatek chciałam się na chwilkę zatrzymać i do Was coś powiedzieć. Emilia się bawi teraz na dworze. I tak, wczoraj wrócili z Jurkiem z tych oglądania gwiazd. Jurek zrobił nam kolację wszystkim. On już zjadł, poszedł na kanapę się bawić do kota. Emilia tutaj jadła, jeszcze coś tutaj kroiłam. I tak, byłam wczoraj już tak wieczorem trochę podirytowana, zmęczona sprzątaniem, tym, że kremy mi te do tortu nie wychodziły, ale odwróciłam się, popatrzyłam się na Emilię, która się uśmiechnęła, popatrzyłam się zaraz na Jurka, uśmiechnął się do mnie i tak sobie pomyślałam, kurde, ale jestem szczęściarą w ogóle, że jestem mamą, że jestem żoną, że mam dla kogo tutaj to robić, że no bo gdyby nie było Emilii, nie miałabym dla kogo wczoraj tego tortu robić, tych dekoracji, że bycie mamą to jest ogólnie najlepsza rola, jaka może być w życiu, przynajmniej ja tak uważam, bycie żoną też oczywiście, ale teraz przede wszystkim ja stawiam na pierwszym miejscu to, że jestem mamą, później jestem żoną, ale no po prostu wiecie, i ja wiem, że są kobiety, które ze własnego wyboru nie chcą mieć dzieci. Ogólnie to jest taki trudny temat, bo tak szczerze powiedziawszy, no ja tego tak za bardzo nie rozumiem. Ale no ogólnie nie chcę już tutaj się w to wnikać, bo wiem, że każdy ma prawo do swoich wyborów, do decydowania o sobie, o swoim życiu i tak dalej. Ale wiem, że no nie wiem, gdybym ja jej nie miała, to byłoby puste. Bo życie bez dziecka nasze byłoby zupełnie tak totalnie puste, bo czasami jak ona gdzieś jedzie i my zostajemy sami w domu tutaj we dwójkę, nudzimy się jak mopsy, chodzimy w kąta w kąt i tylko myślimy sobie i mówimy do siebie, ale nudno, jak jej nie ma i tak dalej, także wiecie, bycie rodzicem jest naprawdę super. A idzie mój orzeszek.
Idzie orzeszek zapłakany, zasmarkany.
Co się stało?
Jest okej. Nie.
O, bo musiałeś do domu pewnie.
Nie, bo krew mi puściła z nosa znowu.
O, dobra. I tutaj mamy kolejną sałatkę, brokuły, jajko i pomidor i sos czosnkowy, czyli klasyczek. I kolejna sałatka, która jest dla mnie totalnym zaskoczeniem. Tutaj Wam wrzucę gdzieś nazwę kanału. Jedna z Was mi poleciła ten kanał i z tego przepisu z kanału zrobiłam sałatkę z jabłkiem, gotowanym kurczakiem i granat i majonez. I powiem Wam, że jest naprawdę super. No takie połączenie, ale pyszka. I klasycznie pomidory z mozzarellą, z bazylią i czosnkiem. Później poleję je tylko winegretem.
Robię teraz z Emilią zdjęcia. Co roku robimy jedno takie same, prawda, na łóżku i powiedziałam, że będę je robiła, dopóki będę żyła. I tutaj mam na przykład pierwsze urodziny, drugie, trzecie, czwarte, piąte i teraz będą szóste.
We are Elsa.
I zawsze dodajemy to, co ona w tym roku lubi. W tym roku jest Elsa na topie, tak? I Anna. A na przykład w zeszłym roku były My Little Ponies.
Look, Mom. Do, do.
I tak wszystko już gotowe wygląda. Zrobiłam taką deskę serów jakby, znaczy serów, tutaj tylko ten jeden główny ser jest. Jakieś wędlinki i tak dalej. Tutaj w jabłuszko powbijałam parę korków. Pomidory z mozzarellą, ta sałatka z jabłkami. Oczywiście brokułowa, ta z kurczakiem i do tego mamy tutaj ten chlebek i babeczki jeszcze szpinakowe i serowe.
Some cheesecake. Mom? What about cheesecake?
Cheesecake, yeah.
We have cheesecake too and candy don't.
I tak, aha, szóstka nam się przekręciła. No i co? No i tort później i jeszcze czekamy na gości, prawda? Już Emilia się nie może doczekać. <laughs>
Elsa, don't forget my name, guys. Elsa.
Emilia dzisiaj poprosiła wszystkich, żeby się ubrać na kolor niebieski. Ja niestety za bardzo nic niebieskiego nie mam, więc znalazłam taką koszulę tylko i spodnie jakieś lniane. Zobaczymy, jak reszta przyjedzie. Wow. Ile wszystkiego.
Pamiętasz, jak w Polsce kiedyś mieliśmy takie długopisy?
No.
A ten jeszcze
A no, o wow, a ten jest zapachowy jeszcze chyba, co? Tak, no zapachowy. Old school.
old school, tak.
No ile kolorowanek, super Emila. Ale ojej, no.
Ciocia zaszalała.
No właśnie widzę. Wow.
Ale i do czytania książki.
Tak? <gasps> Co to?
Wiesz, co to jest? To są ubranka dla Barbie.
O, to super, ona teraz Emilcia. Wow. Dla ciebie też.
Kitty.
So cute, ale ładne. To jest ta z... A nie, myślałam, że... Bo ona takie miała podobne właśnie z jednej firmy z TJ Maxx i one są super. Nice. Co tam jeszcze? Ile ubrań? Serio? Wow! No to pokazuj szybciutko.
Unicorn.
Unicorns. Uuu, jaka ładna. O, super, no. Jej, o te są ładne.
Mhm, to
Mhm. Oj, kurtka.
Wow, no po prostu czad.
To jest fajna, bo jest odpinana, że możesz.
A to? Też kurtka?
Tak.
Aha, bo to jest jedna i...
Ta odpinana jest, wiesz? Od w środku, wiesz, że możesz zdjąć, że może być jako bluza.
Aha. A no, świetna jest. Aha, i to, że to jest pod spodem podpinka?
Nie, nie, to jest osobno.
To jest osobno.
To jest inna.
A, okej. Dobra.
Ale tak się trafiło, że jeden kolor i tej samej firmy.
Zadowolone? No pewnie.
A jeszcze jedną prezent masz.
To
Następna torba, ale ładne. To też są, no. Kurczę, o ta kratka, ja uwielbiam takie w kratkę.
No.
Barbie! O, super! O, to, ale będziesz teraz wystrojona.
jest ładne.
O wow, jaki set. O, to nie wiem, czy tata ci pozwoli w tym chodzić, bo to taki trochę chyba crop top i mini. <laughs> Okulary, no. Wow, szczęściara, serio.
Wiesz, co to jest?
Co to jest?
To jest aparat, że robisz zdjęcie i od razu ci zdjęcie wyskakuje.
DIY.
Instax taki? Pokaż.
Taki jak Polaroid.
O, a Polaroid.
Będziesz robić zdjęcia. A to nie wiem, co to.
Zak. Nie wiem. Może buteleczka jakaś? Na wodę, bo to są z tej firmy, są butelki na wodę.
Teraz będziesz czytać.
Co pijecie?
Nothing.
Kawę rób.
Kawę?
That.
Co?
Wow, ona od razu pierwsze co dad, bo wie, że nie może się malować.
That.
<laughs> Make-up. I buteleczkę tutaj proszę.
Co mam?
Mama, yeah.
Sprite, Coca-Cola, woda, seltzer, ginger. Sprite z lodem czy...
Nice.
Where's my
Hmm?
Bez.
Okidoki. Tyle.
Teraz masz co sprzątać.
Patrzcie na to, jaki cute z okularami zestaw Barbie. Ale spodnie jakie czaderskie, jak dresy takie szerokie i tutaj Barbie. No, piękne. Dobrze.
No.
Następny. Wow. Nie znam tych czekoladek. Lego. Co jeszcze mamy? Same słodycze. Ale jesteś szczęściarą, co dzisiaj? Ostatnie szlify. Próbujemy przyczepić Elsę i Anę. Ale śliczny jest, nie?
Bardzo.
Najwięcej świeczek. Are you one?
Are you two? Are you three? Are you four? Are you five? Are you six?
Are you six?
Stop.
Yeah!
Brawo! Robiłaś zdjęcie?
Muchaj.
Czekaj. Zrób zdjęcie.
There you go.
Pomyślałeś życzenie?
Zdjęcie.
Tak.
Nie.
Idź zrób zdjęcie.
Uh-oh.
It's okay.
Jeszcze raz można zapalić.
You have 10 seconds to think about it.
Już?
Tylko nie mów.
Tak, bo ty mi nie zrobisz.
Goście pojechali po urodzinach, teraz bierzemy się z Jerzym Jerzynką, oboje na niebiesko ubrani za sprzątanie.
Tak jest. No, już się nie mogłem tego doczekać momentu sprzątania.
Sprzątania. Jurek zawsze, no, nie zmywasz, bo ty do zmywarki pakujesz, ale Jurek zawsze jak po jakiejś imprezie, to on po prostu pierwszy.
Jak ja uwielbiam zmywać naczynia.
Także tak, Emilia dostała całą masę prezentów. Tutaj jeszcze leżą zapakowane.
Elsa.
Elsa dostała. Śmiałam się, że będziemy robić taki filmik, ale chyba raczej nie, co dostała na urodziny. Ale za dużo by tego było, także tak w skrócie co tam pokazałam. Ale nie, fajnie było, także zadowoleni, mam nadzieję, że wszyscy byli.
Tak, super było.
Super było, nie? Pomogę ci trochę posprzątać teraz.
No.
Jedzonko poszło, prawie wszystko, prawie.
Do połowy.
Znaczy, że do większej połowy niektóre rzeczy, także myślę, że smakowało.
Tak jest.
Tort w ogóle też był.
W dechę był.
Jurek mówi, że był w dechę. Dla mnie znowu był za słodki. Ta masa maślana, ona jest taka pyszna.
Nie, dobry był tort, ja nie wiem, o co ci chodzi.
Dobry był, ale za słodka jest ta masa maślana. Za dużo może jej otynkowałam.
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie było za bardzo tego czuć właśnie.
Nie?
Nie.
Nie wiem, do co ty było. Ale ogólnie było dobre. Także wszystko się udało.
Tak.
No. I tyle. I co? I sprzątamy i myślę, że na dzisiaj już kończymy. Moja solenizantka tutaj sopressatę chodzi, jeszcze wcina. W nowej sukience urodzinowej. Będziemy robiły, Emilia, filmik, co dostałaś na urodziny?
Nie.
Uh-huh.
Aha. <laughs> Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog urodzinowy, weekendowy Wam się podobał. W następnym filmie widzimy się już niebawem za 2 albo 3 dni. Także Jerzy?
One more day.
Pa, pa!
Bye.
Bye!
Emilka Tomczak.
Emilka to.